Claire Nunes, 22 latka, mieszka w dzielnicy Villanova, znanej z prostych domów i wąskich uliczek, gdzie wszyscy znają się z imienia. Zdeterminowana i odporna Claire pracuje na dwa etaty, aby utrzymać chorą matkę i dwóch młodszych braci, a także opłacić studia pielęgniarskie. Jej dni są długie, zaczynają się przed świtem i kończą długo po zachodzie słońca, ale nigdy nie traci nadziei na lepszą przyszłość dla swojej rodziny. Z rządzeniem losu Claire znajduje pracę jako sprzątaczka w imponującej rezydencji Monteiro, jednej z najbogatszych i najbardziej wpływowych rodzin w mieście. Rezydencja, położona w ekskluzywnej dzielnicy Alto da Colline, jest wyraźnym kontrastem dla świata Clary, ze złotymi bramami, starannie wypielęgnowanymi ogrodami i fasadą, która emanuje bogactwem. Gabriel Monteiro, patriarcha rodziny, jest odnoszącym sukcesy biznesmenem o reputacji rygorysty i skuteczności w biznesie. Pomimo imponującej postury i wyrachowanego spojrzenia, Gabriel ma łagodniejszą stronę, którą rzadko pokazuje światu. Od 5 lat jest wdowcem, mieszka z dwójką nastoletnich dzieci i matką, która rządzi domem żelazną ręką i utrzymuje surowe tradycje rodzinne. Pierwszego dnia w pracy Claire przybywa do rezydencji zdenerwowana, ale zdeterminowana, świadoma, że ta praca jest niezbędna dla przetrwania jej i jej rodziny. Podczas gdy dostosowuje się do wymagań pracy i wspaniałości domu, jej obecność nie pozostaje niezauważona przez Gabriela, który zaczyna obserwować ją z dyskretną ciekawością, będąc pod wrażeniem jej etyki pracy i odporności. Dzięki temu wprowadzeniu rozpoczynamy opowieść o wyzwaniach, kontrastach społecznych i nieprawdopodobnej więzi, która rozwija się między dwojgiem ludzi z zupełnie różnych światów. Z biegiem tygodni Claire staje się stałą bywalczynią rezydencji Monteiro. Jej poświęcenie i skrupulatność w sprzątaniu i organizowaniu nie pozostają niezauważone, a ona szybko zdobywa zaufanie służby i, co zaskakujące, Gabriela. Zaczyna on dostrzegać drobne szczegóły na jej temat, takie jak ostrożne obchodzenie się z książkami w bibliotece lub cichy szacunek, z jakim wchodzi do sypialni swoich śpiących dzieci. Pewnego deszczowego popołudnia, gdy większość pracowników już wyszła, a Gabriel pracował w swoim biurze, nieoczekiwany wypadek doprowadził do ich pierwszego prawdziwego spotkania. Claire, czyszcząc balustradę wielkich schodów, poślizgnęła się na stopniach mokrych od deszczu wpadającego przez otwarte okno. Gabriel, słysząc hałas, biegnie jej pomóc. Niespodziewany kontakt, jego ręce trzymające ją, by ją ustabilizować, tworzy moment ludzkiej więzi, która wykracza poza ich pozycje społeczne. Gabriel dziękuje Claire za jej poświęcenie i zaczyna z nią częściej rozmawiać. Interesuje się jej ambicjami i marzeniami, zwłaszcza jej drogą do zostania pielęgniarką. Claire, choć początkowo ostrożna, zaczyna dostrzegać stronę Gabriela, której media i plotki nigdy nie pokazały.
Nie jest on tylko bezwzględnym biznesmenem, ale człowiekiem, który ceni sobie edukację i wytrwałość, cechy, które widzi w Claire. W kolejnych tygodniach te krótkie spotkania stają się coraz częstsze i bardziej znaczące. Gabriel zaczyna powierzać Claire drobne zadania, takie jak organizowanie jego osobistej biblioteki lub opieka nad roślinami biurowymi, subtelne wymówki, aby przedłużyć ich interakcje. Claire, ze swojej strony, zaczyna opowiadać więcej o swoim życiu, zmaganiach i nadziejach na przyszłość. Ta rosnąca więź jest przerywana chwilami lekkości i wspólnego śmiechu, co jest rzadkością w ich życiu. W jednym z takich momentów Gabriel pokazuje Claire ukryty zakątek ogrodu, w którym bawił się jako dziecko. Tam dzielą się historiami o swoim bardzo różnym dzieciństwie, znajdując wspólną płaszczyznę w nostalgii i marzeniach o prostszych czasach. Ten etap w rozwoju ich relacji, choć pełen zastrzeżeń ze względu na przepaść społeczną między nimi, zasiewa ziarno więzi, która rośnie powoli, napędzana wzajemną empatią i cichym uznaniem ich wspólnej samotności. W miarę jak Claire i Gabriel zbliżają się do siebie, napięcie leżące u podstaw ich interakcji zaczyna się nasilać. To, co zaczęło się od przypadkowych spotkań i swobodnych rozmów, ewoluuje w głębszą, bardziej osobistą więź, która nie pozostaje niezauważona przez czujne oczy innych pracowników, a ostatecznie także członków rodziny Monteiro. Matka Gabriela, Dona Helena, matriarchini o silnych przekonaniach i sztywnych tradycjach, zaczyna zauważać zmiany w zachowaniu syna. Obserwuje jego interakcję z Klarą, początkowo odrzucając je jako zwykłe uprzejmości, ale jej podejrzenia rosną, gdy zauważa, że Gabriel zatrzymuje wzrok na młodej kobiecie podczas kolacji lub uśmiech, który w nim wywołuje. Pani Helena, zatroskana o pozory i rodzinną spuściznę, postanawia dyskretnie interweniować. Pani Helena wzywa Klarę na prywatną rozmowę w jednym z bardziej zacisznych pokoi rezydencji, gdzie wyraża swoje obawy dotyczące niewłaściwych interakcji między nią a Gabrielem. Claire, zaskoczona i onieśmielona, próbuje zapewnić go, że ich relacje są ściśle zawodowe, ale Dona Helena daje jasno do zrozumienia, że takie więzi między szefem a pokojówką są nie tylko niewłaściwe, ale mogą zaszkodzić reputacji rodziny Monteiro. W tym samym czasie po okolicy i wśród znajomych Clary zaczynają krążyć plotki. Przyjaciele i sąsiedzi szepczą o jej nowej pozycji, niektórzy z zazdrością, inni z dezaprobatą, kwestionując jej intencje i charakter. Claire staje się coraz bardziej odizolowana w swoim własnym świecie, walcząc o zachowanie godności pod ciężarem osądów innych ludzi. W bolesny sposób Claire zdaje sobie sprawę, że jej praca w rezydencji Monteiro, niegdyś błogosławieństwo, stała się teraz źródłem kontroli i potępienia. Zaczyna kwestionować roztropność swojej bliskości z Gabrielem, obawiając się konsekwencji, jakie może to przynieść jej rodzinie i jej przyszłości. Z drugiej strony Gabriel zostaje skonfrontowany ze swoim młodszym bratem, który pod wpływem matki ostrzega go przed potencjalnym zrujnowaniem jego kariery i dziedzictwa z powodu zaangażowania w służącą.
Gabriel znajduje się w wewnętrznym konflikcie, rozdarty między rosnącym uczuciem do Clary a herkulesowymi oczekiwaniami narzuconymi przez jego pochodzenie i status społeczny. Ten scenariusz wyznacza tło dla ich emocjonalnych i moralnych dylematów, wyznaczając punkt zwrotny w ich życiu, w którym muszą zmierzyć się z surowymi realiami świata podzielonego przez klasę i uprzedzenia. Napięcie między Klarą i Gabrielem osiąga punkt krytyczny podczas uroczystej gali w rezydencji Monteiro, która ma uczcić niedawny sukces Gabriela w biznesie. Rezydencja jest pełna wpływowych gości, a Claire jest jednym z pracowników odpowiedzialnych za zapewnienie sprawnego przebiegu imprezy. Wieczór to wir śmiechu, muzyki i eleganckich rozmów, ale pod migoczącymi światłami rozgrywa się cichy dramat. Podczas imprezy chwila nieuwagi ujawnia bliskość Clary i Gabriela. Podczas gdy Claire uzupełnia stół z przystawkami, Gabriel podchodzi, by dyskretnie podziękować jej za dodatkowy wysiłek. Jego dłoń lekko dotyka jej ramienia, prosty gest, ale pełen znaczenia. Niestety, ten krótki kontakt zostaje zauważony przez jednego z gości, przyjaciela rodziny z zamiłowaniem do plotek, i bez wahania wieści szybko rozprzestrzeniają się wśród obecnych. Rewelacja dociera do uszu pani Heleny podczas przyjęcia. Rozwścieczona i zaniepokojona możliwymi konsekwencjami dla reputacji rodziny, konfrontuje się z Gabrielem w jego gabinecie, z dala od wścibskich oczu. Kłótnia jest intensywna, a pani Helena żąda, aby Gabriel natychmiast zakończył wszelkie relacje z Klarą. Gabriel, złapany na gorącym uczynku i pod presją, jest zmuszony się zgodzić, mimo że jego serce gwałtownie sprzeciwia się tej decyzji. Następnego dnia atmosfera w rezydencji jest ponura. Claire zostaje wezwana do biura Gabriela na rozmowę, która przypieczętowuje ich los. Gabriel z ciężkim sercem wyjaśnia sytuację, podkreślając, że różnice w ich pozycji społecznej i oczekiwania jego rodziny uniemożliwiają im kontynuowanie relacji innej niż zawodowa. Claire, choć zdruzgotana, zdaje sobie sprawę z prawdziwości słów Gabriela i nieuchronności ich rozstania. Z bólem Claire decyduje, że najlepiej będzie rzucić pracę w rezydencji Monteiro. Zdaje sobie sprawę, że pozostanie tam tylko przedłużyłoby ból i upokorzenie, nie tylko dla niej, ale także dla Gabriela, którego kariera i reputacja były zagrożone. Ze łzami w oczach, ale z nowo odkrytą godnością, Claire oddaje swój mundur i po raz ostatni przechodzi przez bramę, która kiedyś stanowiła szansę na zmianę jej życia. Po bolesnym odejściu z rezydencji Monteiro, Claire staje przed okresem wyzwań i odbudowy. Wraca do swojego sąsiedztwa, gdzie plotki i osądzające spojrzenia stopniowo znikają, gdy wraca do swojego życia. Zdeterminowana, by nie pozwolić, by złamane serce ją zdefiniowało, Claire zanurza się w studiach i tymczasowej pracy, dążąc do spełnienia swojego marzenia o zostaniu pielęgniarką.
Tymczasem Gabriel zmaga się z pustką pozostawioną przez nieobecność Clary. Próbuje skoncentrować się na swoim biznesie i wychowywaniu dzieci, ale dom wydaje się cichszy i ciemniejszy bez jej obecności. Presja na utrzymanie idealnej fasady dla świata zewnętrznego staje się coraz bardziej nie do zniesienia. Poddaje się jednak wymaganiom swojej pozycji społecznej, próbując ukryć swoje prawdziwe uczucia pod maską obojętności. Z czasem Claire kończy studia pielęgniarskie, co daje jej głębokie poczucie spełnienia i niezależności. Rozpoczyna pracę w lokalnym szpitalu, gdzie jej współczucie i umiejętności szybko sprawiają, że staje się u zarówno pacjentów, jak i personelu. Życie Clary, choć wciąż naznaczone wspomnieniem Gabriela, zaczyna wypełniać się nowymi nadziejami i możliwościami. Z drugiej strony Gabriel widzi, jak jego życie osobiste i emocjonalne rozpada się jeszcze bardziej. Jego odległe relacje z dziećmi i ciągłe manipulacje matki prowadzą go do kwestionowania wyborów, których dokonał. W chwili introspekcji zdecydował się poszukać profesjonalnej pomocy, aby poradzić sobie z niezadowoleniem i depresją, która zaczęła się tworzyć. Wiele lat po rozstaniu, życie Clary i Gabriela potoczyło się zupełnie innymi ścieżkami. Claire stała się szanowaną profesjonalistką i niezależną kobietą, odnajdującą spełnienie w swojej pracy oraz w małych chwilach z przyjaciółmi i rodziną. Gabriel, choć odniósł sukces finansowy, zdaje sobie sprawę, że bogactwo i status nie rekompensują braku prawdziwych i znaczących związków w jego życiu. Rozstanie Clary i Gabriela okazuje się nie tylko końcem, ale nowym początkiem dla nich obojga, zwłaszcza dla Clary, która wykorzystuje swoje przeciwności losu jako trampolinę do rozwoju osobistego i zawodowego. Udowadnia sobie i wszystkim wokół, że nawet z najbardziej bolesnych sytuacji można wyjść z godnością i siłą. Minęły lata, odkąd drogi Clary i Gabriela rozeszły się. Claire jest teraz szanowaną pielęgniarką i liderką zespołu w lokalnym szpitalu, znaną ze współczucia i poświęcenia. Przeprowadziła się do własnego mieszkania i zbudowała wygodne i satysfakcjonujące życie. Gabriel, ze swojej strony, przeszedł znaczącą transformację po terapii, przedefiniował swoje priorytety, poświęcając się bardziej rodzinie, a mniej bezwzględnemu biznesowi. Do ponownego spotkania dochodzi w nieoczekiwany i niemal filmowy sposób. Podczas konferencji zdrowotnej w mieście, na którą Claire została zaproszona, aby mówić o opiece nad pacjentami, Gabriel, który obecnie pracuje w zarządzie szpitala sponsorującego wydarzenie, jest wśród publiczności. Szok rozpoznania jest natychmiastowy dla obojga, gdy ich spojrzenia spotykają się po tylu latach. Po występie Gabriel szuka Clary. Podchodzi do niej z wahaniem, świadomy błędów przeszłości i krzywdy, która może pozostać. Claire, zaskoczona widząc go w tak odmiennym kontekście od ostatniego razu, kiedy byli razem, reaguje ostrożnie, ale bez wrogości.
Gabriel wyraża żal z powodu okoliczności, które ich rozdzieliły i chwali karierę, którą zbudowała, okazując szczere zainteresowanie i szacunek dla jej podróży. Postanawiają kontynuować rozmowę w lokalnej kawiarni, gdzie dzielą się historiami ze swojego życia po rozstaniu. Gabriel opowiada o swojej podróży samopoznania i zmianach w zarządzaniu swoim życiem osobistym i zawodowym. Claire opowiada o wyzwaniach i nagrodach w swojej karierze oraz o tym, jak znalazła większy cel w służbie innym. To spotkanie jest pełne złożonych emocji. Jest to mieszanka nostalgii za tym, co mogło być, i nowego uznania dla tego, czym faktycznie się stali. Podczas rozmowy staje się jasne, że oboje zmienili się i rozwinęli w sposób, który dyktuje czas i doświadczenie. Chociaż istnieje niezaprzeczalna więź, istnieje również świadomość, że istnieją teraz w różnych światach, ze zmienionymi priorytetami i marzeniami. Spotkanie kończy się słodko-gorzkim pożegnaniem. Gabriel wyraża chęć spróbowania jeszcze raz, ale Claire, choć wzruszona jego szczerością, czuje, że jej ścieżka jest teraz inna. Docenia zakończenie rozmowy, pozwalając im w końcu zrozumieć i zaakceptować przeszłość, gdy patrzą w przyszłość na swoje własne, oddzielne życie. Po ponownym spotkaniu i odkrywczych rozmowach, Claire spędza dni zastanawiając się nad interakcją z Gabrielem. Spotkanie przywołało dawne uczucia, ale także podkreśliło, jak bardzo zmieniło się jej życie od burzliwych dni w rezydencji Monteiro. Podczas gdy możliwość powrotu do Gabriela oferuje przebłysk alternatywnej ścieżki, Claire jest mocno zakorzeniona w swojej obecnej rzeczywistości, pełnej zawodowych i osobistych osiągnięć, o które ciężko walczyła. Claire decyduje, że potrzebuje ostatniej rozmowy z Gabrielem, aby uporządkować swoje uczucia i jasno określić swoją przyszłość. Spotykają się ponownie, tym razem w cichym parku, neutralnym otoczeniu, które odzwierciedla spokój, jaki Claire chce przekazać. Podczas rozmowy Claire wyraża swoją wdzięczność za to, że Gabriel próbował zrozumieć i rozwiązać problemy z przeszłości. Uznaje zmiany, jakich dokonał w swoim życiu, które uczyniły go lepszą i bardziej refleksyjną osobą. Claire wyjaśnia jednak, że czas spędzony osobno pozwolił jej odkryć swoją prawdziwą siłę i niezależność. Odnalazła radość i spełnienie w swojej karierze i życiu, które zbudowała dla siebie, życiu, którego nie jest skłonna porzucić ani pójść na kompromis. Gabriel, ze swojej strony, słucha uważnie, czując mieszankę podziwu i smutku. Przyznaje, że część niego miała nadzieję na drugą szansę, ale dostrzega również znaczenie rozwoju i szczęścia Clary. Wzajemny szacunek i dojrzałość, z jaką podchodzą do sytuacji, sprawiają, że dialog jest momentem nauki i akceptacji. Claire, z życzliwością i stanowczością, która charakteryzuje jej interakcję, potwierdza swoje zaangażowanie w ścieżkę, którą wybrała. Życzy Gabrielowi wszystkiego najlepszego w jego podróży i ma nadzieję, że oboje będą mogli iść naprzód, zabierając ze sobą lekcje wyciągnięte ze wspólnego czasu. Żegnają się ciepłym uściskiem, gestem szacunku i przywiązania do tego, co dzielili i co teraz zostawiają za sobą.
Claire wraca do swojego życia, umocniona w swojej decyzji, by iść dalej, podczas gdy Gabriel, choć poruszony jej decyzją, rozumie i szanuje jej wybór. Historia Clary i Gabriela kończy się nutą nadziei i osobistego spełnienia, podkreślając, że chociaż miłość może nie pokonać wszystkich przeciwności losu, rozwój i samoświadomość są cennymi nagrodami, które wynikają z najtrudniejszych życiowych doświadczeń.